Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk i dzisiaj sobie zagramy w Battlefronta i proszę Państwa, i znowu mnie wrzuciło w jasną stronę mocy. No po prostu nie uwolni się od niej, nie uwolni się już tutaj. Tutaj mam.
Fabryka tu nie wystarczy. Po kolejnej rundzie ciężko będzie złożyć
Jogurt! Co powiesz?
części.
O. Kurde. No nie! Serio? No, aha! Dobra. Udało się.
Ten wojownik
Znowu miałem złe wyczucie znowu. Kurde, nie wiem dlaczego. O, jogurt z molem. <laughs>
Tak czynią Sithowie. Sithowie szukają strachu. Ciebie
Sithowie szukają strachu, ciebie nie boję się.
Bez gniewu ciebie.
Się.
Tak wielu. Dobrze, dobrze.
O, dziękuję za żyćko, jogurcik.
Poinformujcie Radę Jedi. Yoda poległ w walce.
Oczywiście. Jakiś spoceniec będzie. Uuu, wow, wow, popchnął mnie.
Coś się zbliża. Jeden miecz świetlny, ale dwa ostrza. Za duży tłok!
Należysz do mnie.
Wchodzę w bezpośredni kontakt.
A, fajnie. Kurde, no serio? Ale gówno.
Staliście tylko wy.
Haha. Ben... Ale mu zrobiłem wjazd na chatę. Ale się nie spodziewał. Teraz może jakiś Obi-Wanek? Obi-Wanek, Obi-Wanek. O nie, no później to już nie będzie... Co? Później będę musiał Hana Solo sobie zgarnąć. No dobra, Han Solo będzie. Tym, ty, ty, tym, tam, pa, pa, pam, para, pa, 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 pam. Dobra. Teraz zobaczymy. O.
Dzień dobry.
Zaczyna się zabawa. Ha. Kurde, znowu żem sobie źle.
Jak na kogoś, kto chętnie się zabijaniem Jedi, coś ci kiepsko idzie.
O, ho, ho. Oho, dobra.
Wiesz, co w tobie doceniam, Grievous? Twoje radosne upory.
Udało się. Mhm. Kurczę.
Znów musimy to powtarzać, generale.
Uhu. O, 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 o. Patrzcie. O, udało się, chociaż raz. Dobra, udało się. Defensywna obrona.
Najsilniejsza obrona to szybki i zdecydowany atak.
<laughs> Zdecydowany, co? Jesteś?
Dzień dobry.
Idę sobie zająć najwyższą pozycję. Znaczy, taką, na jaką mogę sobie pozwolić, nie? Haha.
Dzień dobry.
Twój ruch.
Twój ruch.
Tylko Sith.
Tylko Sith przemawia w ten sposób.
Zrobię co konieczne. O, patrzcie, tam się biją. Tam się biją. Opa.
Twój ruch.
Twój ruch w szachach, gościu. Kogo będziesz teraz grał? Kim będziesz grał?
Najsilniejsza obrona to szybki i zdecydowany atak.
Iu. High kwadrat. <laughs> Dobra, spróbujmy Hankiem. Hanek kochanek. Dobra, Hanek. Rejader, Rejader, Rejwader. No i ze synkiem muszę walczyć. Ej! Kurde, dlaczego? O. Rejwader. <laughs> Rejwador. Trzymajmy się ramy, to się nie posramy.
Rey uczyniła wszystko, co w jej mocy.
O. Dobra. Kurde, nie. O.
Nie jesteśmy zainteresowani. Improwizowane ładunki
Improwizowane ładunki wybuchowe.
Idę tam!
O.
Sithowie z pewnością zechcą się zemścić.
O nie! Synek, synek, bo pójdziesz do pokoju, bo pójdziesz do pokoju. Nie! Zabił Hana Solo, tak jak to było w filmie. To teraz trzeba będzie Chewbaccę wziąć. Za to, że zabiłeś Hana Solo, teraz Chewie ci skopie dupę. Skopie ci zadek. Dosłownie. Bo Chewbacca tak mu wtedy, jak zabił Hana Solo, tak mu strzelił z tej kuszy, że później go cały czas to bolało. <laughs> Bolało go sumienie. Ej, co jest? Gościu wyszedł. No nie.
Poradzę sobie i do tego sama.
Ja sobie poradzę, Rej. Jak sobie nie poradzisz, to ja sobie poradzę z nim. Z pająkiem, kurde. <laughs> Co ty robisz? Co? Uwaga, wojownik Łuki.
Chcesz zawrócić? Patrz tam! Tam! Nie chcecie z nami walczyć? O tam! Nie! Przestańcie się kryć! Poradzę sobie i do tego sama.
Poradzisz sobie i do tego sama, co, Rej? Zobaczymy, czy sobie poradzisz. O. Proszę się uspokoić tutaj.
Ukrywają się! Przestaniesz atakować moich przyjaciół. Czuję ich.
Może zakończymy ten odcinek. Proszę państwa.
Chcesz zawrócić?
Teraz mu zrobię wjazd na chatę. Jak się nie ogarnie.
Gdzie jesteście?
Jak się nie zabiją, to ja tam im wjeżdżam zaraz. O.
To dalej! Z nami walczyć.
<laughs> Kurczę. Skubanie. Co? Zginął! Jaki... On se sam zginął. Wziął sobie i umarł tam za polem bitwy. Super. Także <laughs> dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Bywajcie.